W Polska Mówi pani dr Marta Monder, Polska Akademia Nauk, Ogród Botaniczny w Warszawie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani doktor, hipotetycznie, mieszkam w bloku, nie jest to duże mieszkanie i rozważam roślinki takie, które mało są wymagające, nie są dla nas niekorzystne, że tak powiem, zdrowotnie. Co mogłaby pani polecić?
W tej chwili na rynku mamy bardzo duży wybór różnych roślin. Do mieszkania takiego w bloku zwykłego, w którym zazwyczaj nie ma dużo miejsca, należy jednak chyba wybrać te rośliny, które nie rosną zbyt szybko i nie zajmują wiele miejsca, tak żeby mogło się zmieścić na parapecie, ewentualnie na półce gdzieś na regale czy podwieszanym stojaku. Mamy dosyć duży wybór. Myślę, że doskonałe będą tutaj różne paprocie, takie jak cyrtomium, nefrolepis. Ostatnio bardzo popularny jest zamiokulkas zamiolistny. To jest taka roślina, która znosi też doskonale brak światła, co jest dosyć istotne w naszych mieszkaniach. Myślę, że również możemy ustawić na przykład draceny. Są również gatunki wolno rosnące, jukę możemy postawić, sansewierę też bardzo dobrze rosną w mieszkaniach i też tolerują zarówno i suche powietrze, i no, takie, powiedziałabym, mniej korzystne warunki. Epipremnum aureum to też jest bardzo dobra roślina, syngonium. Także mamy tutaj bardzo duży wybór gatunków.
Czy te rośliny, które pani wymieniła, to są rośliny, które powiedzmy mają takie samo zapotrzebowanie na picie, na wodę, wszystkie mniej więcej tak samo, czy to różnie bardzo? Jak to wygląda? Ja się kompletnie na tym nie znam.
<laughs> No więc one oczywiście mają troszeczkę zróżnicowane wymagania, ale te rośliny, które wymieniłam, będą tolerować wiele naszych błędów w uprawie. To znaczy, jeżeli przez chwilę o nich nawet zapomnimy, to nic im się nie stanie. Tak jak wspomniałam, ten zamiokulkas na przykład doskonale toleruje miejsca cieniste. Zasadniczo jest to roślina pochodząca z Afryki, która wymaga dosyć wilgotnych gleb, ale również zniesie, jeżeli jej nie będziemy jakiś czas, no powiedziałabym, obficiej podlewać.
będzie tolerowała ten brak wody przez nasze zapomnienie. Paprocie mają to do siebie, że przeważnie jednak wymagają wysokiej wilgotności powietrza, którą w mieszkaniu z centralnym ogrzewaniem jest dosyć może trudno zapewnić, ale nefrolepis jest na tyle tolerancyjny, czy taka zwykła paprotka, że też poradzą sobie w takiej sytuacji. No tutaj, jeżeli chodzi o podlewanie, to lepiej o tym nie zapominać, ale jak się zdarzy, to trudno. Sansevierie to są żelazne rośliny na parapety. Jeżeli postawimy je trochę w cieniu, też to zniosą. Rosną nam dosyć wolno, możemy zapomnieć od czasu do czasu o ich podlewaniu. To są rośliny o mięsistych, grubych liściach. Doskonale znoszą warunki takie właśnie w mieszkaniu, to suche powietrze, przestawianie nawet z miejsca na miejsce. To samo dotyczy Epipremnum aureum. To jest pnącze, które możemy podwieszać przez cały pokój. Ono będzie rosło zarówno w ciemnościach, jak i w takim troszeczkę miejscu bardziej oświetlonym. Też doskonale zniesie, jeśli od czasu do czasu zapomnimy. Wiadomo, że jeżeli o rośliny będziemy dbać, będziemy je podlewać, będziemy nawozić, one będą rosły znacznie lepiej niż wtedy, kiedy jednak będziemy sobie pozwalać na pewne niedociągnięcia. Natomiast te rośliny, które do tej pory wymieniałam, świetnie sobie z tym poradzą. Podobnie draceny doskonale rosną. Większość gatunków dosyć wolno, zanim ta dracena urośnie duża, chociaż duże rośliny też w tym mieszkaniu czasami potrzebujemy. Doskonale zniesie i takie ciemniejsze troszeczkę miejsce wbrew pozorom i no, może nie zupełnie ciemno, ona jednak musi mieć troszeczkę światła, natomiast nie musi stać na parapecie, może stać gdzieś w kącie pokoju, jeżeli pokój ma wystawę, bo to na to też trzeba zwrócić uwagę, na przykład południową czy zachodnią, to jest to doskonała roślina. Juki wymagają miejsc jasnych, ale też jeżeli zapomnimy o ich podlewaniu, to się nic nie stanie.
A jeśli ten, powiedzmy, jest wyjazd na weekend, przedłużył się ten wyjazd, zapomniałem o tym podlewaniu, wracam i widzę, że coś się dzieje nie tak. Czy powinienem bardzo obficie podlewać taką roślinę, czy stopniowo powinienem, że tak powiem, przywracać ją do życia?
Jeżeli chodzi o przesuszenie roślin, jest ono znacznie mniej groźne niż zalanie. Podczas zalania korzenie się duszą i zaczynają po prostu je porażać choroby grzybowe. Przesuszenie takie kilkudniowe najczęściej się wiąże z czasowym zwiędnięciem ewentualnie rośliny. Ona po podlaniu, po napełnieniu na przykład podstawki, czasami bezpiecznie jest taką roślinę na przykład wstawić do miski z wodą, żeby ona tej wody nabrała tyle, ile potrzebuje, żeby z kolei jej nie zalać, prawda, bo ona na początku tak może dosyć wolno reagować. Należy ją po prostu podlać i myślę, że kilka dni nic się nie stanie. Natomiast jeżeli zdarza się nam to często, tudzież często wyjeżdżamy, warto jest do podłoża dodawać hydrożeli. Wówczas one gromadzą tą wodę na taki okres, kiedy jej będzie brakowało wskutek czy naszego zapomnienia, czy takiego krótkiego wyjazdu.
Proszę mi powiedzieć, pani doktor, tak się zastanawiam jeszcze, a czy są jakieś roślinki, które powiedzmy, które by pani odradziła, żebyśmy brali do mieszkania?
Myślę, że tutaj, jeżeli ktoś jest takim, można powiedzieć, początkującym albo zapominalskim, warto, no, mnie jako ogrodnikowi jest trudno coś odradzać, ale takie rośliny, które wymagają wysokiej wilgotności powietrza, czy takiej, no można powiedzieć, uważności w uprawie. To są raczej...
Pani doktor, miałem na myśli rośliny, które po prostu mogą niekorzystnie wpływać na na przykład nasze samopoczucie. Czy takie w ogóle są?
Myślę, że takich roślin nie ma. Każda roślina funkcjonuje w taki sposób, że korzystnie wpływa na nasze samopoczucie. To jest tylko, jej wzrost jest uzależniony od nas, ona jest tak jak dziecko, cały czas od nas uzależniona, to my jej dajemy pokarm, wodę, światło, to co potrzebuje do życia. Rośliny pięknie rosnąc i kwitną, wszystkie będą wpływały korzystnie na nasze samopoczucie. Oczywiście teraz mówi się dużo o takim, można powiedzieć, wpływie roślin na nasze zdrowie, ale zasadniczo są rośliny na przykład trujące, których nie powinniśmy spożywać, ale przecież my się nie zajmujemy jedzeniem roślin, które uprawiamy w doniczkach, tylko podziwianiem ich zieleni, ich piękna liści, tego, że wprowadzają taki sympatyczny, miły, ciepły nastrój, to wnętrze nabiera takiego, można powiedzieć, charakteru, miłej atmosfery. Takie wnętrza zupełnie inaczej wpływają na nasze samopoczucie, jeżeli właśnie otaczamy się naturą, prawda? Chociaż w tak minimalnym, można powiedzieć, stopniu. Także nie ma roślin, które wpływają niekorzystnie na nasze samopoczucie.
Ostatnie pytanie do pani, pani doktor. Kiedy możemy zaobserwować pierwsze oznaki wiosny w ogrodzie botanicznym na naszych ogródkach?
<laughs> Na naszych ogródkach to wszystko zależy Od tego, jakie rośliny nas otaczają, ponieważ niektóre już myślę, że teraz podczas tych dni ostatnich lutego może się uda nam zaobserwować. To na przykład jest wawrzynek wilczełuk, taki zwiastun wiosny. Kiedy zacznie rozmarzać gleba, na pewno pojawią się przebiśniegi, za chwilę śnieżyce. Już kwitną niektóre odmiany zapewne wrzośców. One często swoje kwiaty wychylają już spod śniegu. Także myślę, że już, już, tuż, tuż. Poza tym na pewno kwitną już w ogrodzie oczary, jeżeli ktoś ma. Są takie gatunki, które zakwitają bardzo wcześnie, już w grudniu nawet, w zimą, tak? Czasami podczas cieplejszych dni stycznia, lutego. Teraz one właśnie będą pokazywały nam, że już zbliża się pomału wiosna. Niedługo zaczną też kwitnąć leszczyny, na które mało zwracamy uwagę. Brzozy wkrótce się pojawią. Także tak, już wiosna pomału się zbliża wielkimi krokami.
Bardzo pani dziękuję za rozmowę. Moim i państwa gościem była pani dr Marta Monder, Polska Akademia Nauk, Ogród Botaniczny w Powsinie.
Bardzo
Dziękuję.
dziękuję.